W dzisiejszych zawodach z okazji Dni Kościerzyny i o tytuł mistrza koła Kosteryna w Kościerzynie 14 zawodników, w tym dwóch juniorów. Zawody rozpoczynają się o godzinie 8 rano, trwają 3 godziny. Skład sędziowski na dzisiejszych zawodach to jestem ja, Tadeusz Kapicki, i moim zastępcą jest Andrzej Potrac. Na chwilę obecną jezioro Gałęźne jest w miarę trudnym jeziorem, bo jest zarośnięta roślinność podwodna, a linia brzegowa jest bardzo dużo gałęzi, także zawodnicy muszą się starać. Co roku z okazji Dnia Kościerzyny burmistrz miasta Kościerzyny funduje puchar. Jak ja wędkowałem jeszcze jako zawodnik, to było więcej tych zawodników, co najmniej o 10. Franciszek Homel jest najstarszy z wszystkich zawodników. Osobiście relaksowo na te ryby, to jednak to po takim całym tygodniu pracy się jedzie uspokoić, odpocząć od tego wszystkiego.
Święto Miasta, Dni Kościerzyny to z całą pewnością okazja też do takich sportowych zmagań. Dzisiaj akurat w tym miejscu swych sił próbowali wędkarze od samego rana. Byłem tutaj wcześniej rano, to dyskutowali, jakie zastosują techniki, ale też strzela Bractwo Kurkowe, więc wiele się dzieje. W nocy koncert, Kościerzacy bawili się do samego rana przy pięknej pogodzie. Świętujemy Dni Kościerzyny. To ważne, aby przy takich okazjach też jednoczyć naszą kościerską społeczność, bo wiele wyzwań przed nami, a święto jest zawsze dobrą okazją, aby nabierać sił do ciężkiej pracy.
Warunki, tak jak mówiłem, były zróżnicowane, ale każdy zawodnik powinien sobie jakoś tam poradzić. I w dzisiejszych zawodach pierwsze miejsce zajął, chcę nadmienić, najstarszy zawodnik zawodów Franciszek Homel.
Gratulacjami. Doświadczenie zaprocentowało.
Pierwsze to jest waga ryb. Jeżeli jest ta sama waga, przykładowo po 2 kg, to ilość ryb. No wiadomo, trzeba łowić zgodnie z regulaminem amatorskiego połowu ryb, bo są wymiary ochronne. A na tym jeziorze wymiar ochronny to ma okoń, lin, karp, jaź przede wszystkim, bo jezioro zostało zarybione jaziem, nowa ryba w tym wodzie jest, a ta ryba jest tak na granicy wymiarów w tej chwili dorosła. Także najważniejsza sprawa to tu będzie jaź i rozróżnienie jazia od płoci. Trzecie miejsce zajął Puzdrowski Mirosław.
Zobaczymy, kibicujesz.
Czwarte miejsce poza podium Wesołowski Dariusz. Dalej.
Rosja. A co tam się takiego najlepszego złowiło? Maciej, proszę bardzo.
No, starałeś się też. Roku zawodów bez ryby, ale wynik jest. Puchar przechodni aktualnemu mistrzowi koła.
Żebyś, rozumiesz, utrzymał go jeszcze w przyszłym roku.
Ja uważam, że to jest zasłużony puchar dla kolegi Franciszka.
A ja pogratulować chciałem wszystkim udziału przede wszystkim. Widać, że wędkarstwo to jest sport, które i hobby, które możemy uprawiać od najmłodszych lat. To chodzi chociażby o wyniki juniorów, ale też widać nasz senior, który dzisiaj wszystkich pokonał. To widać, że ta dyscyplina nie ma granic wiekowych. Jeszcze raz dziękuję zarządowi koła za organizację, a wszystkim Państwu za udział nad przyjaznym jeziorem Gałęźnym. Nie było co prawda tak wielkiej ryby, ale widać, że do rozegrania zawodu wystarczyła. Ta ryba po prostu tutaj będzie na długie lata, ona nie pozwoli się łatwo wyłowić. <laughs> Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo. No dzisiaj wędkarze to taka ostoja nad naszymi jeziorami. To oni też widzą, jak coś złego dzieje się na naszych wodach, ale też myślę taka forma dobrego spędzenia czasu. Myślę, że hobby, które sobie wybrali, widać, że potrafią zaszczepić też młodym ludziom, bo przecież też młodzież, dzieci biorą udział w zawodach. To ważne, aby nad naszymi wodami nie zabrakło wędkarzy, którzy są też takim strażnikiem porządku na naszych. Chciałem podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji różnego rodzaju imprez, których było przecież bardzo wiele. To bez ich ciężkiej pracy z pewnością ta oferta nie byłaby tak bogata. Miasto świętuje przy pięknej pogodzie. Jeszcze raz wyrazy uznania dla wszystkich, którzy włączyli się w organizację Dni Kościerzyny.